Myślałem, że to wszyscy przemalowują te, jak to się mówi, mosty i, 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 i bębny, czy tam nie bębny teraz, ale po prostu no piasty. Sami sobie, bo to w Skandynawii, czy w Holandii, czy w Danii jest to dosyć popularne. A tutaj widzę, że chyba auta przyszły prosto z fabryki. Każda inna specyfikacja. Zaraz zobaczycie, do czego one będą przygotowane. Już kable porozciągane, różne rzeczy. Ta jest jeszcze inna, znaczy nowa Scania, ale inna rama, na przykład mniejsza, ale też już na niebiesko ma pomalowane, tak jak i kabina. Chyba można coś takiego zamówić. Też oś skrętna chyba, hydraulicznie. Tak, jest siłownik. No i podnoszona. I taka, i taka. Tamta ma dwa mosty napędowe. Tu już jest Volvo. Też ładnie wymalowane. To znowu jest w innej konfiguracji. Dwa mosty napędowe. Trzeci wleczony i podnoszony i skręcany. Pięknie pokolorowane. Nie, to tu widać jeszcze papier ściągnięty. To chyba oni to tu domalowują. Każdy, kto sobie życzy pod jaki kolor. Jak ktoś nie zażyczy, to szare jest normalnie. Ten to jakiś już jest używany. Ale tutaj są właśnie. Ten też jest chyba... Nie, ten jest nowy i właśnie z takim bardzo dużym... Bardzo dużym, kurde. Ten ma na niebiesko, bo niebieska kabina. A bo to jest... Tamto to jest Scania, to jest Volvo. Ale są, kurde... Yy, te H D S-y to są tutaj normalnie, oni potrafią na kurcze prawie do wieżowca i tylko taka wędka wystaje. Na samym końcu to są dwa. On się rozkłada, dwa czy trzy takie. Ile, zobaczcie, ile tu jest tych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tam coś jeszcze jest sześć. Dosłownie najostatni cienki to taka jest normalnie ta, o, będzie mnie widać. Jest y, wędka. Ten jest jednonapędowy i, i z tyłu oś skrętna. A my czekamy im plac zrobić. To chyba tej firmie. Kto wie. A tamten jeszcze taki, ten jest nie wiadomo co będzie miał zabudowane, bo jeszcze jest nieskończone. Ale pomalowane jest, kurde. Naprawdę.
Ładnie. A tamten już widać, że ma siodło. Tak, to jest Volvo. To pewnie z Polski przyszło. Choć nie pisze nic, ale pisze po angielsku, bo na przykład na Volvo Group Logistics Service. Eee, bo na, na Skaniach po szwedzku pisze. A ten ma siodło jeszcze, czyli będzie woził jakąś specjalną, do, się, do tego będzie miał jakąś naczepę. Ewentualnie będzie to ściągane czy odkręcane, nie wiem. Także fabryka, która zabudowuje, zabudowuje ramy do bardzo wielkich, o, jakie ma haki, do bardzo wielkich dźwigów. O, i to się stąd właśnie wysuwają te. Tam jeszcze trzeci jest. Ten jest troszkę inny, widać mniejszy. Ja uprawnienie na H D S-y mam, H D S-y, ale nigdy na nich nie pracowałem niestety. Aha, czyli to jest też do skrętu. No tak, bo to są dwa przednie koła skrętne. Ten też ma dwa skrętne. Ale ten już widać zbiornik taki jakby był coś ten, to coś używany. Albo nie wiem co się stało, albo przemieniali coś. Mogli opaski zmienić w innym miejscu i dlatego tak wygląda, ze względu na, na zapotrzebowanie. Fres, o tu będzie. Co to jest? Dynamik dwa tysiące dziewiętnasty włoski, o. Można sprawdzić jego parametry. Tamten będzie większy, ale już mi się nie chce iść na... A nie, nie trzeba iść na tamtą stronę. Bo tu jest Fasi, Fasimodo. Dobra, bo kurczę, długi weekend, yy, yy, czyli piątek wolny, sobota, niedziela, bo jest kurde święto państwowe, a tu jeszcze pracujemy. A co to była taka wygięta, czy mi wygli, kurde? O cholera, nie, to nie chyba nie świeże. Nie widać tu świeżego uszkodzenia. Tu coś jest zadrapane, ale nie, nie, to nie. Niemożliwe, nie, to musiało być już. Tutaj też jest po, porąbane, ale to był ten, co przyjąłem auto po nim, to mi mówi, że to jest właśnie z powodu tego, że jak się kamień wozi i się wykiprowuje bez y, rozpinania, to jak y, co tam było? Jak był za mocno skręcony, to coś tam łapało. A i kiprował wtedy, odyszel chyba, tak, no. A ta Skania z przodu ma jeszcze taki specjalny, kurde, stopę do poziomowania. Cały opis tam, co potrzeba zrobić, celne papiery. O, ten ma na przykład znowu inny typ z tyłu. Też Fassi, wszystko Fassi. Tamten też z tyłu. Dobra, bo oni już przynoszą, przywożą maszyny.
A tu taki kawałeczek został, tylko o tam gdzie te słupki są. Tam gdzie te trzy słupki, taki kwadrat przed im, przed ich budynkiem do zrobienia. Także każdemu życzę miłego, długiego weekendu. Długiego, miłego weekendu. Ja bym sobie tak mógł pomalować na ładnie, nie? Przy asfalcie to, to jest nie do zrobienia. Dobra, koniec na dzisiaj. O, tu jeszcze stoi też nowy chyba. No i ten ma takie zwykłe, szare, niepomalowane z fabryki. Nie, ten już zarejestrowany. Ten zarejestrowany. Dobra. Kończymy ten dzionek i... Znaczy ja jeszcze nie kończę, kurde, jest godzina która? siedemnasta czterdzieści, ładnie. Najgorzej tak w ostatni dzień jak się robi do samego bólu, no ale nic. Godziny w pracy to godziny niezmarnowane.